Powiem tak, powiedzmy prostym językiem, buduje Kalwarię, no chciałby, żeby powiedzmy się zaopiekować, bo to było po linii prostej, bo miał najbliżej. I też niektórzy najbliżej też powiedzmy, no i to było naturalne, był bardzo nasz związany z Franciszkanami, ale z konwentualnymi.
No najbliżej. Ale przecież tam jego babcia była, jego babci mama była przełożoną tu benedyktynek w Chełmie.
Jeszcze nie znał reformatów. Tak, tak, w Chełmnie.
No.
Tak. I to jest blisko, bo to jest zaraz przy tym, nie? Przy tych benedyktynkach, nie?
Mhm.
Ale powiedzmy, no, bo nasi odmówili, no bo no nie wiem, czy się nie czuli, czy na coś takiego, nie?
On tam wymagania stawiał.
W sensie takim, ale ja już to teraz widzę dlaczego, nie? No bo bywali w miastach, zwłaszcza w centrach, nie? I tu chodziło o ogłoszenie kazań. Teraz tego typu duszpasterstwo, powiedzmy, no nie wiem, no może nie zniżanie się, ale powiedzmy posuwali się powiedzmy do duszpasterstwa takiego rozległego, ludowego też, nie? Bo to jest jednak z tym związane, bo to wtedy będzie i w terenie. No nie byli w stanie jakoś. Że bardziej to ciągnęli o Bernardyni, to już chodzili po dworkach, a reformaci, no to wtedy do Kalwarii, no to jak najbardziej. To była tak jakby ich specjalizacja, można tak powiedzieć. I wtedy ściągnął ich. I teraz wrócę, bo teraz tak,
6 lat czekał.
we Warce, no mamy tam powiedzmy winiary, nie? Na przykład jest przypraw współcześnie, nie? Albo piwowarka, nie? To znaczy, no bo to tych wszystkich piwowarów jakby powiedzmy, no nie wiem, połączyli te tradycje w jedno i zrobili z tego, no można powiedzieć, koncern, wypromowali, no mówię o współczesności. Kiedyś no to byli pojedynczy, no co rodzina, no to miało swój jakby tam browarek, jakby swoje piwo. Tak jak na przykład sery robią, czy coś w różnych miejscach, nie? I było też powiedzmy te przetwórstwo warzywne, z tego zrobili, no teraz przyprawy są winiary, nie? A to jest jakby dzielnica Warki. I tam Pułaski
Tak, obok.
był. Ja na przykład z Pułaskiej to miałem do czynienia w bibliotece, bo tam każdy genealogię chciał, no bo żeby chociaż nie wiem, skrawek tego Chicago tam mieć, nie? Przynajmniej spadek po tym, nie? I tam, no z terenów, no nie wiem, Ukrainy się przedostał ojciec Marek Jandołowski, karmelita trzewiczkowy, którego mamy tam no, jako ksiądz Marek, ojciec Marek w tych dziełach romantycznych. Mówił jest nawet jako święty i wtedy na przykład tutaj było bardzo czytane na terenie, no w ogóle na Kaszubach, ale tutaj to było, mówiąc tutaj o Kalwarii, że dużo rzeczy było rozprowadzanych przy okazji odpustów. I też ci reformaci wypadali powiedzmy po różnych parafiach, nawet bardzo daleko, do pomocy księżom.
To raz.
I przy tej okazji.
Tak, ale jeszcze jakby, no.
I teraz na przykład się rozchodziły też te różne dzieła romantyczne, różne, nie? Tak jak mówię o tym głosie Syna Gorlicy, różne i tutaj też przychodzili. I teraz wracając do tej Warki, tam było, można powiedzieć, taki sztab decyzyjny, gdzie było, powiedzmy, powstała Konfederacja Barska. To powiedzmy, zebrali się, już przepraszam.